Dzień dobry. Chciałam powiedzieć na początku, że tak naprawdę całą robotę załatwiła mi pani Ursula i pan Jacek, ponieważ chciałam w kilku słowach powiedzieć po pierwsze o tym, jak podejście skoncentrowane na rozwiązaniu wykorzystujemy w innych dziedzinach niż tylko w obszarze terapeutycznym. Oraz druga rzecz, dlaczego tu jesteśmy, skoro reprezentujemy Uniwersytet Przyrodniczy, który można by powiedzieć nie ma nic wspólnego z psychologią i z działaniami terapeutycznymi. I nawiązując do tego, co Dagmara rozpoczęła, również reprezentuję to podejście, że nie lubię wystąpień publicznych i tak się zastanawiam, że jestem czwartą osobą dzisiaj, która to mówi. Więc pytanie się nasuwa, to co my tu robimy, tak? Skoro nie lubimy wystąpień publicznych, a jednak tu jesteśmy. Otóż myślę, że pokazujemy podejście skoncentrowane na rozwiązaniu, dlatego że jest to dla nas wyzwanie, tak? I idziemy jakby w kierunku tego wyzwania i podejmujemy się, patrząc na możliwości, które możemy wykorzystać takiego działania. Króciutko chciałam powiedzieć, jak w Centrum Wsparcia i Rozwoju na Uniwersytecie Przyrodniczym również wykorzystujemy to podejście. Częściowo pracujemy jako psychologowie czy też terapeuci i bazując na tym podejściu w pracy terapeutycznej wykorzystujemy tak to podejście. Natomiast ja zupełnie trochę inaczej pracuję, ponieważ pracuję w obszarze rozwoju. I podejście skoncentrowane na rozwiązaniach wykorzystuję w tym obszarze, głównie pracując tutaj na uniwersytecie z osobami dorosłymi, co nie znaczy, że to podejście również nie można wykorzystać w pracy z dziećmi i w pracy z młodzieżą bądź z jakimś systemem. To, co jest ważne w podejściu, i to Państwo wiecie, to koncentracja na kilku punktach. Dla przypomnienia tylko powiem na tych punktach, które również właśnie w obszarze wsparcia w rozwoju możemy wykorzystywać podejście skoncentrowane na rozwiązaniu. Pierwsza rzecz, która jest bardzo ważna, to relacja. Tak? I rzeczywiście jakby ta relacja jest punktem wyjścia i taką podporą w całym procesie i terapeutycznym, ale również wspierania w rozwoju. Za chwilkę powiem jeszcze więcej o relacji. To, co jest istotne, to to, że mamy w tej relacji osobę, która wspiera i osobę, która korzysta z tego wsparcia i są to osoby postawione na równi. I teraz dlaczego na równi? Ponieważ jest dwóch ekspertów i to też Państwo wiecie, że jest ekspert od własnego życia i jest ekspert, który w moim przypadku wspiera w rozwoju, w Państwa też jest terapeutą. Druga rzecz, To, co z podejścia skoncentrowanego na rozwiązaniu czerpiemy, to praca z celem. Tak, czyli i w obszarze wspierania rozwoju, ja powiem też, jakie to są obszary, w których my działamy, pracujemy z celem, tak? Czyli klient wyznacza sobie cel i dąży do tego, żeby zrealizować ten cel, czy żeby osiągnąć ten cel. Trzecia rzecz, no to wiadomo, praca na zasobach. Tak, czyli koncentrujemy się wokół mocnych stron klienta i teraz co robimy? Odkrywamy, wydobywamy, wzmacniamy i tak pracujemy, żeby klient wykorzystał te zasoby. I czwarta rzecz, czwarta kwestia, wykorzystywana również w obszarze wsparcia rozwoju, no to praca na rozwiązaniach. Tak, czyli szukamy rozwiązań sytuacji, patrzymy na możliwości po to przede wszystkim, żeby budować poczucie sprawstwa u klienta. Mówiłam o tej relacji, tak, że ta relacja jest równa i teraz dlaczego ona jest na równi? Ponieważ przyjmujemy pewne założenia. Jednym z założeń jest to, że nasz klient jest zdolny do tego, żeby podejmować swoje, samodzielnie, tak, i dobre decyzje, dobre dla siebie. Po drugie, że tak naprawdę klient ma w sobie odpowiedzi na ważne pytania. Tak naprawdę też najczęściej klient wie, czego chce. Tak? Czasami nie jest do końca świadomy tego, czy nie potrafi tego nazwać i tu jest nasza rola. Trzecia rzecz, że klient wie, co jest dla niego dobre. Zna siebie najlepiej. Każdy klient też ma w sobie zasoby, mocne strony, można powiedzieć. Czasami tylko nie bywa w stanie zasobnym tak zwanym, czyli ma te zasoby, ale nie ma do nich dostępu. Taką sytuacją może być na przykład sytuacja stresu, tak? Kiedy nie jest w stanie sięgnąć po te zasoby, które ma. I tak naprawdę ostatnie założenie, które gdzieś też jest bardzo ważne w pracy takiej rozwojowej, że nie musimy się wcale koncentrować na problemach, tak, na przyczynach tych problemów, żeby iść do przodu, żeby działać. Wystarczy, że rzeczywiście oprzemy się o mocne strony i poszukamy możliwości. I teraz tak naprawdę w tych obszarach rozwojowych to, co jest istotą, to to ostatnie zdanie, żeby klient potrafił wziąć życie w swoje ręce. Czyli pracujemy tak, od potrzeby, pomagamy, żeby faktycznie osoba, klient dostrzegł w sobie, jakie ma potrzeby, czego tak naprawdę chce. Z tego formułuje cel swój i pracujemy w kierunku właśnie rozwiązań czy możliwości.
Budujemy tutaj przede wszystkim to poczucie sprawstwa u klienta i to jest bardzo ważne. Tak? Czyli ja na przykład w kwestiach rozwojowych, jak pracuję, tak samo jak w podejściu skoncentrowanym na rozwiązaniu i jak ja sobie to biorę do swojej praktyki, pracuję krótkoterminowo, ale nie umiem określić ile, ponieważ pracuję do momentu, kiedy wyposażę klienta w narzędzia, tak żeby właśnie mógł wziąć swoje życie w swoje ręce. I teraz takie trzy obszary, w których faktycznie w taki sposób rozwojowy gdzieś działamy w CWR-ze. Po pierwsze, zobaczcie Państwo, uniwersytet jest pewną organizacją, tak? Przykładem organizacji. I to, co już Ursula opowiedziała, to podejście skoncentrowane na rozwiązaniach również możemy wykorzystać tutaj. Tak? Czyli nie musimy działać jako terapeuci, natomiast chcę pokazać Państwu też, że ma to ogromną moc i można z tego podejścia skorzystać w innych działaniach. I rzeczywiście zarządzając zespołem czy całą organizacją, zobaczcie Państwo, możemy to podejście wykorzystać. Praca z celem, z pojedynczym pracownikiem, z zespołem. To, co Ursula pokazała, tak? Praca z zespołem, nie wiem, nad granicami, nad ustalaniem celu wspólnego, nad ustalaniem pewnych zasad współpracy. Tu wszędzie możemy sobie wykorzystać podejście skoncentrowane na rozwiązaniu. Dalej, rozmowy rozwojowe, tak? Gdzie wyznaczamy sobie z pracownikami cel, który chcą osiągnąć i pracujemy do momentu właśnie, kiedy nasz pracownik wykorzysta w pełni swoje możliwości. Tu się kłania już takie podejście organizacji pozytywnej, tak? Też się zmienił system zarządzania w niektórych organizacjach i idziemy w kierunku takiej pozytywnej organizacji, gdzie nie tylko jest istotne są, nie wiem, wyniki, tak? Ale również istotną kwestią są po prostu ludzie, tak? I satysfakcja z ich pracy. Drugim takim obszarem typowo związanym z wsparciem z rozwoju to jest, potocznie mówiąc, coaching. No i to jest też taki obszar, gdzie tak naprawdę porównując obszar coachingu i obszar terapeutyczny, pracujemy również na rozwiązaniu, na celach, na zasobach. Różnica jest taka, że w terapii dla mnie my mamy klienta, który stracił równowagę i próbujemy tak pracować, żeby on zyskał tą równowagę wewnętrzną. W coachingu jest trochę inaczej. Z reguły nasi klienci są w równowadze, ale chcą czegoś więcej. Czyli chcą na moment wyjść ze strefy komfortu po to, żeby zbudować nową strefę komfortu. Czyli idziemy w kierunku rozwoju. Ale znowu pracujemy na celu, na zasobach, na możliwościach, na rozwiązaniach. Czyli dokładnie to samo.
I trzecia rzecz, która bardzo, bo te dwie się wiążą z pracą z pracownikami na przykład tu na uczelni. Trzecia rzecz wiąże się z taką pracą typowo akademicką, gdzie mówimy o edukacji spersonalizowanej i takim przykładem jest tutoring. Tutoring, który już wiecie Państwo i w szkołach zawitał w Polsce i na wyższych uczelniach, na Uniwersytecie Przyrodniczym również za chwilkę będzie dostępny dla studentów, gdzie mamy relację tutor i student, tak, i znowu tutaj pracujemy wokół celów, zasobów i na rozwiązania. Czyli dokładnie tak samo przekładając tak to podejście tutaj na organizację, wykorzystujemy pewne elementy. Chciałam tylko zasygnalizować, tak, Państwu, że jest duża moc w tym podejściu i warto się gdzieś tam zastanowić, jak jeszcze możemy propagować i mówić o tym podejściu, żeby było wykorzystywane w różnych innych dziedzinach, a nie tylko w tym obszarze terapeutycznym. I można się zastanowić, tak, jak jeszcze mogę, każdy z nas, tak, propagować, szerzyć, tak, tą ideę podejścia skoncentrowanego na rozwiązaniach, aby rzeczywiście w naszym życiu codziennym, osobistym i zawodowym można było z tego korzystać, bo myślę, że każdy z Państwa tutaj siedzący również skorzystał z tego podejścia w swoim życiu i myślę, że jakość tego życia zmieniła się. Bardzo dziękuję i zapraszam pana profesora, który też pokaże połączenie, tak, tego nurtu z działaniami Uniwersytetu Przyrodniczego. Dziękuję.